Już po raz jedenasty burmistrz miasta Piotr Czubiński zaprasza na wojewódzki festyn seniora pod tytułem Senior Fest, który odbędzie się dwudziestego dziewiątego sierpnia przy scenie Centrum Kultury i Promocji.
W programie imprezy znajdują się między innymi koncerty zespołów seniorów, koncert Kraśnickiej Orkiestry Dętej, zabawa taneczna, grochówka z burmistrzem i starostą kraśnickim, kiermasz rękodzieła artystycznego oraz wiele innych atrakcji. Gwiazdą wieczoru będzie Tyrolia Band.
Szanowni Kraśniczanie, zbliża się Senior Fest. Zapraszam wszystkich mieszkańców Kraśnika, szczególnie gorąco seniorów, na wspaniałą zabawę. Będzie co posłuchać, będzie czym się zająć, będą niezapomniane chwile dla wszystkich Kraśniczan. Senior Fest, czas zacząć.
jedenasty Senior Fest odbędzie się pod patronatem burmistrza miasta Kraśnik Piotra Czubińskiego, starosty kraśnickiego Tadeusza Wojtaka, Centrum Kultury i Promocji oraz zespołu wokalnego Jubilat. Serdecznie zapraszamy.